Brutalna weryfikacja elektrycznego Mercedesa w Chinach. 18 sprzedanych egzemplarzy od 1 lipca do końca października. 18 egzemplarzy. Pomimo 50% zniżek. Totalna porażka z lokalną chińską konkurencją, produkującą znacznie tańsze auta elektryczne z całym cyfrowym pakietem. Nie wiem, ale tego chyba już nie da się uratować. Pamiętacie telegazetę? Już chyba jest wyłączona zresztą w Polsce, ale nie jestem pewien. Ale w Niemczech jest to dalej potężne medium informacyjne. Używają jej codziennie miliony ludzi. Internet w Niemczech w wiele miejsc nie dociera. Wielu ludzi boi się go, a telegazeta jest ogólnodostępna i oswojona. Zobaczcie nawet, jakie strony oferuje. No i co, dalej chcecie się śmiać z cyfryzacji Niemiec? Może i mają i używają faksy na co dzień, ale za to mają telegazetę z takimi stronkami. W Sejmie ma być głosowanie, czy odebrać immunitet Jarosławowi Kaczyńskiemu. Tymczasem Donald Tusk napisał, że rozliczenie PiS postępuje wolniej, bo nie wszyscy w koalicji zrozumieli, że bez rozliczenia nie będzie naprawy Rzeczpospolitej. Jeśli się wreszcie nie ogarną, sami zostaną przez ludzi rozliczeni. Szef rządu zasugerował, że osoby, które będą opóźniały działania, mogą stracić stanowiska. Krytyczny komentarz Tuska to prawdopodobnie uwaga pod adresem Trzeciej Drogi. W środę Ryszard Petru z Polski 2050 zapowiedział, że jego klub zagłosuje przeciw odebraniu immunitetu Jarosławowi Kaczyńskiemu za zniszczenie wieńca podczas miesięcznicy smoleńskiej. Zaś Szymon Hołownia skomentował to słowami teatr i zemsta. Hołownia wskazał, że to, co się dzieje przed pomnikiem podczas miesięcznic, to są sprawy bardzo delikatne. Ktoś, kto przeżywa żałobę w sposób, który może ja bym nie przeżywał, ale przeżywa je dłużej, może nie powinien być prowokowany nadmiernie. Może trzeba inaczej patrzeć na jego reakcję. Mam poważne wątpliwości, jak zachować się jako poseł, jako człowiek w głosowaniu nad takim wnioskiem. A w odpowiedzi na wpis Donalda Tuska Szymon Hołownia odpowiedział: niektórzy uważają, że karanie mandatem za zdejmowanie tabliczek to rozliczenia. Trzeba wreszcie oskarżyć i skazać tych, którzy ukradli ludziom pieniądze, popełnili poważne przestępstwa. Ludzie czekają na sprawiedliwość, nie na teatr i zemstę. Wpis Tuska krytycznie oceniła też szefowa klubu Lewicy Anna Maria Żukowska. Kto konkretnie nie zrozumiał i nie spełnia oczekiwań społecznych oraz pańskich w tym zakresie, proszę nie odnosić się tak enigmatycznie do wszystkich formacji koalicji rządzącej. To niesprawiedliwe i mącące. Zatem czyja to jest wina? Z kolei pani Wasserman skomentowała to tak. W kuluarach wszyscy posłowie są zażenowani stopniem mściwości Tuska. Premier już grozi koalicjantom, on jest uśmiechnięty tylko do momentu, gdy wejdzie mu się w drogę.
Po ogłoszeniu Orlenu, że każda złotówka z kawy trafi na WOŚP, poseł PiSu Kantak pojechał na Orlen, kupił taką kawę i wylał przed stacją. Do całej akcji odniósł się Jurek Owsiak. Gorąca prośba. Mam gorącą prośbę do wszystkich ludzi związanych z onkologią i hematologią dziecięcą, lekarzy, pielęgniarek, pielęgniarzy, laborantów, ratowników medycznych, rehabilitantów, pracowników szpitali, laboratoriów, karetek pogotowia, aby kiedy zgłosi się do Was ten pan, który ostentacyjnie wylał kawę wzmacniającą finał WOŚP, przeznaczony onkologii i hematologii dziecięcej, nigdy nie mieć wobec niego nawet jednego grama złości, niechęci, aby w żaden sposób nawet najmniejszy gram focha nie był skierowany w jego stronę i w stronę jego dzieci, czy kogokolwiek, z kim się ten pan pojawi się przed wami. Nasza pomoc skierowana jest do wszystkich, którzy tej pomocy potrzebują. Nasze finałowe zbiórki nigdy nikogo nie wykluczały i kiedy ktoś zbiórkę organizował, kiedy ktoś będzie chciał skorzystać z jej efektów. A tak przy okazji, czy wylewając kawę posprzątał pan po sobie? 5 grudnia 2024 roku po raz pierwszy w historii za jednego bitcoina płacono ponad 100 tysięcy dolarów. A jeszcze gdzieś jakieś 2 lata temu, jak był taki dołek, kosztował, z tego co pamiętam, około 17 tysięcy dolarów. Czyli przebitka pięciokrotna. Henryka Krzywonos-Strycharska z Platformy Obywatelskiej co jakiś czas wrzuca, zobaczcie, PDF-a, tylko nie wie, że to jest nazwa sama PDF-a i go się nie da otworzyć tutaj. No bo wrzuca to na Facebooku swoim. A ty którą następną część kanapki gryziesz? A, B czy C? Ja zaczynam. Ja C.